Zjedziemy z górki sobie. Tak, kochany? Zjedziemy? Z dziadkiem zjedziesz razem? No to dawaj sanki na górę. Ciągnij na górę sanki. Wiesz, sznurek. Ale musisz tu z przodu złapać sznurek, bo jest pod sankami teraz. Nie, na razie jeszcze nie, pomóż mu wejść.
Nie tędy, nie tędy, tam.
Tutaj, chodź, tędy, tu. Tak. Chodź, Tupek. Tak, gu, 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 gu.
Tutaj.
Tutaj, tutaj.
Dobra, dawaj, dawaj.
A ty wejdziesz sam, tak.
Ale z dziadkiem miałeś, z dziadkiem miałeś wchodzić, żeby zjeżdżać.
Nie, chcę wstać, nie! Ja muszę sobie wyjść, bo skurczu dostanę, skurczu, puść mnie, no. Puść mnie, bo skurczu dostanę. Nie! Nagrałaś to? Starego dziada?
Cały czas jestem nagrywany.
Uhuhu, uhu, Babka nagrywa. Uj. Uj. Aż mnie załatwiłeś mnie, wnuczek. Oj.